Dobra kochani, a więc ja się pakuję i wybieram się właśnie do Toskanii na mój pierwszy w życiu BBL. Nie mogę się doczekać po prostu, aż będę mieć wielkie, soczyste Trochę żartuję, mówiąc trochę mam na myśli bardzo żartuję, ponieważ nie wybieram się robić BBL. Nie będzie to film o tym, jest to po prostu tytuł, który miał was zmylić. Miał was oszukać, jestem oszustem. Zanim powiem, co będziemy robić dalej, niech Sandra jak zawsze typowo wklei tutaj urywki filmu, co się będzie działo.
Jestem babą. Pomóż mi!
Kapa, kapa, pipuripu! Przesadziłem. Zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz, żeby wbijać mi kanał jak najwyżej i dobić w końcu 100 tysięcy subskrypcji. Dobra, a więc co dzisiaj? Dzisiaj, słuchajcie, planuję zrobić jeszcze raz moje pady, ponieważ obecne, które mam, są bardzo krzywo wycięte, źle wycięte, w ogóle mają zły kształt. Co to jest pad w ogóle? Pady to jest coś takiego, co ma powiększyć mi moje biodra i ewentualnie moje dupsko, chociaż dupę mam. I got really good ass, in my opinion. Pytajcie sobie swoich ojców, oni wam potwierdzą. Co? Ja jak pierwszy raz wycinałem z Patrykiem, pokażę wam, z czego to wycinam. Wycinam to oto właśnie z takiej gąbki. Ja będę musiał je skleić dwie w jedną, bo to jest za małe jak na moje wielkie, ogromne ciało. Ale słuchajcie, jeśli jesteście szczuplejsi albo macie mniejszą sylwetkę, to taka grubość wam idealnie wystarczy. My wycięliśmy moje pady w kształt Australii. Tak to sobie porównajcie, a one powinny być w kształt Afryki. Dlatego wyglądam, jakbym miał no źle zrobiony BBL, co wam powiem. A dzisiaj planuję robić to na nowo, będzie mi potrzebna pomoc i ma jechać do mnie już Patryk. No i co? I będziemy wycinać, będziemy się bawić na nowo. Ja nie mogę się już doczekać i mam nadzieję, że teraz będą już lepsze, bo słuchajcie, ten film nie wiem dokładnie kiedy wychodzi, ale w kwietniu mam na pewno dwie, znaczy na pewno mam jedną, zobaczymy jak z drugą będzie, bo się dopiero wysłałem zgłoszenie. Występy. Laguna is back in the house. Pewnie w poprzednich wyświetlało wam się Instagram Lagoona Aquapusssy, ale dobijmy jej 10 tysięcy follow, żeby była zadowolona, także łapcie jej Instagrama. I co? A wiem co. W sensie rozłożę sobie taką folię, albo może coś innego niż folię, bo to może być trochę nieekologiczne, ale coś muszę wymyślić, żeby tak rozłożyć, żeby mi się lepiej sprzątało potem, bo ostatnie 3 dni sprzątałem, słuchajcie, tą gąbkę, a nadal mi się wydawało, że było brudno po prostu, ale nie wiem, no wydaje mi się, że to będzie najlepsze. O, biedne żółwie. Żart, kocham żółwie. Dbajcie o ekologię. Ale nie sprawdzajcie, czy segreguję śmieci, dobra? Słuchajcie, przyszedł Pachoł i będzie mi pomagał. Przedstaw się.
Cześć, jestem Pip. Pip D. Lady Pip. Lady D.
Lady D.
Patryk Doman, cześć.
I będziemy właśnie wycinać biodra. Będziemy się trochę streszczać, bo jesteśmy umówieni na 20, ale...
A jest 19:55.
Tak?
Żart.
No to dobrze, bo się nabrałem.
Z góry chcę wam tylko powiedzieć, że to nie jest tutorial, absolutnie nie.
Z góry czy z dołu?
Z dołu to się wiesz co robi.
A z dołu powiedz teraz.
Z dołu mówię, że to nie jest tutorial.
Ale musisz kamerę wziąć od dołu.
Oj, tak nie zrobimy.
Byś wyglądał grubo z takiej perspektywy. <laughs>
Sandra, zostaw to i zrobimy mu expose. Jak on mnie nazywa? Powiedz, jak mnie nazywasz?
Grubas! <laughs> Żarty! Nie jesteś!
Ogólnie, tak jak wcześniej mówiłem, to nie jest tutorial. Ja wam nie powiem, czy my robimy coś dobrze, czy źle, bo nie wiem. Ostatnio zrobiliśmy źle, więc zobaczymy, czy teraz wyjdzie dobrze. Mam nadzieję w ogóle, że starczy tej gąbki. Łap! Pierwsze, co będziemy robić, to obwijać mnie folią, aby oznaczyć ten kształt Afryki, który ostatnio nam nie wyszedł. Musimy dużo przeciągnąć na biodra, na pupę więcej, żeby ogólnie to było takie większe. Ja widziałem, że one się tu łączą w row. Dlaczego się tam spojrzę? Bardzo brzydko. Dobra, chodź ci pokazać. Musisz coś powiedzieć śmiesznego, żeby było głupio, bo ludzie kochają ten duet! Ludzie kochają ten duet! Oh, duet.
Winogron. Otwórz buzię.
<laughs> Przecież byś mnie zabił! Dobra, bo traci ten film sens.
Pokaż! Otwórz.
Nie!
Dawaj ten zdjęcie.
Nie! <laughs>
Ale żadne no.
Aneta i Żaneta święta część pierwsza, ale to była no ale nieważne.
No nieważne.
Idziemy obwijać mnie taśmą.
Wyglądasz jak moja babcia.
Dobra.
Pragniemy powitać wszystkich nauczycieli, całe grono pedagogiczne.
Logiczne, logiczne.
Przede wszystkim uczniów. Jakaś stara baba, nie?
Czekaj, tylko obniżę trochę.
Obniż standardy, bo z dobrego filmu to dzisiaj nie będzie.
Dobra, wybombiaj niunia, wiesz? Będziemy zaczynać od tego, że Patryk mnie ostreczuje dookoła całego, aż tutaj
Po cycunie.
krzywo jest. Będziemy musieli się obwinąć, tak myślę, że po...
Dotąd?
<laughs> Przestań!
Oła.
Tak aż do kolan. Tak musimy zrobić kilka warstw.
To dawaj stretch.
Jest tutaj na ziemi, więc zaczynamy to robić. Czekaj, jeszcze nie. Bo Patryk wszystko chce robić na szybko. No odwal się.
Odwal się ode mnie.
Tylko to muszą być grube warstwy, to musi być grube, bo ja ten wzór sobie, jeśli będzie dobry, to sobie zostawię go.
Na przyszłość i przekażesz potem dzieciom.
Tak. Dzieciom, synowi.
Pozdrawiamy mamę Kacpra. <laughs> Babcie.
Może mama, babci, może moja mama też będzie chciała sztuczne biodra. Dobra, możesz powoli schodzić niżej.
Albo jej wnuki.
Patryk, to nie są wyścigi.
Chciałem cię owinąć rękami, żeby cię zrobić ci takiego wormca.
Dobra, jestem, słuchajcie, obwinięty. Można powiedzieć, że mam gotową sukienkę. Nie, Patryk, przestań! Idziemy zaznaczać teraz biodra, tylko muszę znaleźć filmik pomocniczy.
Chyba gdzieś tu są. <laughs> Kopa, kopa, pipu, ripu.
Weź, uspokój się.
O, pokaż się, koniu. Przodem do mnie.
Lepiej.
Nie tak blisko.
I teraz rysujemy drugie biodro już. Jak widzicie, tu jedno mam już odrysowane. Musimy sobie radzić eyelinerem z Eweliny Kosmetycznej. Także Ewelina Kosmetyczna, ratujesz nam nasze życie. Rysujemy. Pamiętaj, że ten... O, muszą się złączyć odbyty. Dupa musi się spotkać w miejscu odbytu. Rozumiesz? Patryk! Potem Sandra musi to blurować. Słuchajcie, muszę zakryć pewien ewenement, który był na folii. Aha, nie zakrywam go w ogóle od początku. Sandra, jak możesz, to daj jakiś, nie wiem, blur, brzydką mordę Patryka tutaj wklej po prostu. Jezu, flegma mi poleciała.
O, fuj!
Widać ją?
Obrzygam się na ciebie!
Boże, ale jak się... O, Jezu, jak jest od razu chłodniej.
Ale wygięta ta dupa.
Słuchajcie i patrzcie, i mamy...
Jezu, jakie zderzaki. <laughs>
<laughs> To chyba już wygląda lepiej, miejmy nadzieję. Będziemy teraz się brać za wycinanie tego na gąbce.
Wycinki.
Słuchajcie, teraz wycinamy folię, znaczy wycinamy, Patryk wycina folię, którą potem będziemy odbijać na tej gąbce. No widać różnicę na pewno w kształcie. Patryk, dlaczego siedzisz w peruce?
Jestem babą.
Czy ty się naśmiewasz z kobiet?
Tak.
Śmiesz się z okresu?
Oczywiście, że nigdy bym się nie śmiał z kobiet. Bardzo ciebie lubię, Kacper.
Obcinasz włosy!
Sranie w banie, nic się nie stało, nie?
Boże, ale nadal się trochę stresuję, że to nie będzie... Znowu będzie wyglądało, jakbym miał, nie wiem... Jakbym był po złym BBL-u. Patryk, ale pasuje ci ta peruka, wiesz?
Wiem.
Ty lubisz chodzić w takich kobiecych perukach, prawda?
Lubię. I w ciuszkach.
Trochę się, słuchajcie, tym stresuję, bo zbliża się, wiecie, Pride Month.
Wiemy. Święto Wielkanocy.
Pride Month, zbliża się wiele takich okazji, na których będę wychodził po prostu w dragu i no chciałbym wypaść jak najlepiej w tych wszystkich tych okazjach.
A czujesz, że po prostu wypadniesz?
Wypadnę z rytmu.
Mamy to!
Mamy to. Jeśli już mam pierwszy stopień załamania nerwowego, bo ktoś mnie cały czas denerwuje i chce mi zrobić przykrości i w ogóle.
<laughs> Co to miało być?
To było o tobie, Patryk.
<laughs>
I teraz będziemy odbijać to, co wycinaliśmy z folii na gąbce. I to, to i to muszę zrobić po dwa razy, bo będę musiał skleić te gąbki, no bo jednak jestem...
Big Mama?
No, nazwijmy to tak.
Patrzcie, jak on się skupia, jak on rysuje. Jak kopciuszek na czworaka.
Tutaj cały czas konsultowałem te moje pady z hrabiną Drag Queen. Pozdrawiam hrabinę. Pewnie nie będzie tego oglądała nawet. Właśnie mówiła, żebym nic nie ścinał, dodatkowo musiałem, żeby tu bardziej ściąć, tam, siam, ale Nie.
Gruszka.
No nie wiem, co sądzić. A ty co uważasz, jak to wygląda?
Duże.
No i dobra, i musimy teraz, słuchajcie, tak zrobić 4 razy.
Drugą.
Tą jeszcze raz i tą 2 razy. Zabieramy się za pracę. Mamy już poodbijane moje poduszki i tak jak wam mówiłem wcześniej, musiałem po kilka razy poodbijać. Ja sobie też przy okazji zaznaczam, bo potem będziemy je sklejać gorącym klejem i dawać jakby w jedno. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Patryk, co ty robisz?
Śmieję się, życie jest... Ludzie! Życie jest piękne!
Kocham was, kochani, pa! Dobra, Patryk, bierz się za wycinanie. Czy ty chcesz być drewnianą syreną?
Jestem sireną! Pomóż mi dotrzeć do Wisły kasy! Jezu! Jezu!
Wyschłeś? Co ty robisz? Patryk! Co ty robisz? Drewniany potwór!
Nie mogę drugiej wydziurkawić!
Dobra, słuchajcie, ja lecę...
To cześć.
<laughs> Dobra, wycinamy. Dobra, jedna na część już jest sklejona. Nie przejmuję się tym, że to jest tak też krzywo, jakby wiecie, obcięte, bo to wszystko będę wygładzał, żeby było ładnie wszystko. Wygląda to na razie mniej więcej tak.
Spoko, co?
Dwa, musieliśmy wziąć jeszcze jeden wkład, bo klej się skończył i będziemy wklejać dobrze. Patryk fajnie, mocno przykleił. Patryk jak zawsze pomocny, kochany. My robimy chwilową przerwę, ponieważ lecimy teraz do Aioli, ponieważ jest wtorek, no to o wiadomo, trzeba iść do Aioli. Na pizzunię. Jak jesteście z Warszawy, to polecam wam chodzić we wtorki, bo jest za ile? 15 zł. I zamawiam Ubera i jedziemy. Dobra, słuchajcie, mamy kolejny dzień, bo wczoraj nie skończyłem tego robić, ponieważ wróciliśmy już późno. Nie chciałem hałasować nożem tym elektrycznym, bo on jest bardzo głośny, jak się go używa, ale skleiłem już obydwie te części ze sobą. A, no i plus też jak wróciliśmy z pizzy, to przyszła do nas Sasza, Patryk i sobie siedzieliśmy, gadaliśmy, więc stwierdziłem, że teraz używanie dalej tego to będzie bez sensu i po prostu dałem sobie spokój, ale dokończymy dzisiaj. Oczywiście sobie podpisałem mój pad. Aktualnie, jak widzicie, jest on sklejony podwójnie, ponieważ I'm a big boy i musi być podwójny ten pad w moim przypadku. I teraz będę jakby to wszystko wygładzał. Tutaj też macie podpisane, że to jest dół, że to zakłada się na dupę, że to jest lewa część, tu że jest góra, więc... Bo to też jest, mimo wszystko to jest skomplikowany mechanizm. To nie jest takie proste. O, patrzcie, odlotowe agentki. W sumie jakby tamta była blondynką, to w środku to rzeczywiście to były odlotowe agentki.
Najgorsze po wszystkim będzie sprzątanie. Dobra, słuchajcie, ja siedzę na ziemi i wszędzie już jest bałagan, ponieważ już zacząłem pierwszą gąbkę obcinać. Jak widzicie, ona na razie wygląda tak, to nie jest jeszcze skończone, słuchajcie. A tak wygląda, jakby wiecie, nieobcinana. Tutaj już skończyłem, ponieważ nóż elektryczny już nie daje rady. Resztę będę musiał obcinać nożyczkami. Ja chcę to wszystko bardzo ładnie wyglądać. Tutaj tego, to też będzie powycinane. Jakby nożyczki już tutaj, już na tym etapie sobie nie dają rady. Boże, nóż elektryczny nie daje rady, tylko trzeba po prostu wziąć to ręcznie nożyczkami, co będzie dosyć pracochłonne, ale no cóż, po wszystkim pokażę wam, jaki to jest bałagan, bo jest po prostu tragedia, ale ja się nie przejmuję, działam dalej. Biorę się za drugą gąbeczkę i jak mi się uda pokazać wam, to mniej więcej pokażę, jak to robię. Po prostu jakbyście cięli mięso na kebaba. No patrzcie, widzicie, jak to się tutaj ładnie, takie, to wszystko musi być tak jakby, tu się powinno kończyć, na takim cieniutkim i tak przejść wszystko ładnie. Ojej, ale tutaj jakoś tak <gasps> przesadziłem. Oja. Zastanawiałem się, czy jak dotknę to podczas używania, to czy mi coś się stanie. Ale chyba nie będę sprawdzał. Widzicie, dlatego ja nie chciałem robić tego już wieczorem wczoraj, jak wróciłem, bo było dosyć późno już. A to jest dosyć głośne, więc... A po moich ostatnich sytuacjach z sąsiadką to chyba nie chciałbym już jej przeszkadzać. To była sytuacja z... Jakby nagrywałem vloga z wizaż.pl. Po wizażu przyszliśmy do mnie się ogarnąć, przebrać. Była Ada, Filo, potem przyszła Weronika ze swoim chłopakiem i no chcieliśmy się ogarnąć i nie siedzieliśmy w domu, nie imprezowaliśmy tutaj, bo chcieliśmy świętować moje zwycięstwo, tylko poszliśmy do Glamu. No i wychodząc oczywiście sąsiadka, dzieci płaczą, starsi ludzie narzekają, co nigdy mi nikt nic nie powiedział, że jestem za głośna czy coś. Wiecie, jakbym był, to oczywiście ja nie jestem typem osoby, która się kłóci, nie mam racji, tylko bym przeprosił i w ogóle ona krzyczała i w ogóle, a na koniec mi powiedziała, a tobie jak nie pasuje, to się wyprowadź poza Warszawę. Trochę mi było przykro, bo nawet nie zdążyłem ją przeprosić. Wiecie co, to już jest trzeci dzień wycinania moich gąbek i one nadal nie są perfekt wycięte, nadal je trochę modeluję, ale myślę, że za niedługo już będę mógł je próbować przymierzać do tego, czy są ok. Wydaje mi się, że tutaj jeszcze muszę troszeczkę spłaścić w tym miejscu. No i co, będę zakładał, a potem jak założę, to wam pokażę, bo w razie czego będę mógł jeszcze to wszystko ucinać i jeszcze bardziej formować. Patrzcie, jak to wszystko strasznie... O Jezu! Odbiło mi się aloesem. Wszystko strasznie wygląda, ale chyba są gotowe. Idę teraz je zakładać, słuchajcie. Będę zakładał 5 par rajstop. Jezu, co z moimi włosami jest nie tak? 5 par rajstop, to jest, słuchajcie, trzeci dzień wycinania tych gąbek, więc wow. Ale idę zakładać. Trzymajcie kciuki, żeby po prostu były ideolo i żebym miał Brazilian butt.
Dobra, wiecie co? Ja zakończę tutaj tego vloga, ponieważ dostałem załamania nerwowego, którego już z kolei, patrzcie, jaki nadal jest za mną syf. Muszę to posprzątać. Dzień, w kiedy to nagrywam, jest dla mnie bardzo ważnym dniem, bo jak wiecie z poprzedniego filmu wyszła moja pierwsza w życiu okładka. Yes, good! O kur... Duma Magazine, A Cover Girl. Nieważne, tutaj wam powstałem jakieś filmiki, jak zakładałem na... Po prostu sobie przymierzałem przy lustrze i nagrywałem, bo nie nagrywałem tego aparatem, bo nie miałem cierpliwości. Nie wyszło idealnie, mam problem z rajstopami, bo trudno dostać duże rajstopy dla plus size girl w kolorze ecru, które są mocno kryjące. Jak macie takie w poleceniu, to wysyłajcie mi na Insta albo gdzieś. Coś jeszcze chciałem dodać? Chyba nie. No, ale dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Łapcie moje social media wszystkie. Tutaj wam się wyświetlą Instagram, TikTok, Twitter, dwa Instagram właściwie. I koniecznie zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. Buziaczki, trzymajcie się, pa!